Druga księga kronik, rozdział ósmy. A po upływie dwudziestu lat, w których Salomon zbudował dom pana i swój dom, odbudował też miasta, które huram zwrócił Salomonowi i oddał je na mieszkanie synom Izraela. Potem Salomon wyruszył do Soby i zdobył je. Odbudował też Tadmor na pustyni, oraz wszystkie miasta, w których miał składy, a które Zbudował w Hamat, odbudował także Bethoron Górne i Bethoron Dolne, miasta Warowne z murami, bramami i reglami, również Baalat i wszystkie miasta, w których Salomon miał składy, wszystkie też miasta Rydwanów i miasta Jeźdźców, i wszystko to, co mu się podobało wybudować w Jerozolimie i Libanie i w całej ziemi swego panowania. A wszystkie ludy, które ocalały spośród Hetytów, Amorytów, Peryzytów, Hiwitów i Jebusytów, które nie były z Izraela, lecz stanowiły potomstwo tych, którzy pozostali po nich w ziemi, a których synowie Izraela nie mogli wytracić, te Salomon obciążył pracą przymusową aż do dziś. Ale z synów Izraela Salomon nie uczynił niewolników do swoich prac. Byli tylko dzielnymi wojownikami, naczelnikami jego dowódców i przełożonymi nad jego rydwanami i jeźdźcami. Ci byli naczelnikami spośród wodzów, których miał król Salomon. Było ich 250, którzy panowali nad ludem. Lecz córkę faraona Salomon przeniósł z miasta Dawida do domu, który jej zbudował. Powiedział bowiem, moja żona nie będzie mieszkała w domu Dawida, króla Izraela, bo jest święty przez to, że weszła do niego arka Pana. Wtedy Salomon złożył Panu całopalenia na ołtarzu Pana, który zbudował przed przedsionkiem. Zgodnie ze zwyczajem, składając każdego dnia, według nakazu Mojżesza, w szabaty, w dni nowiu księżyca, w uroczyste święta, trzy razy w roku, w święto prześników, w święto tygodni i święto namiotów. I ustanowił według rozporządzenia Dawida swojego Ojca, zmianę kapłanów w ich służbie oraz lewitów w ich obowiązkach, aby chwalili Boga i służyli przy kapłanach według ustalonego porządku każdego dnia. Odźwiernych Od też ustanowił według ich zmiany przy każdej bramie. Taki bowiem był rozkaz Dawida, męża Bożego, i nie odstąpiono w żadnej sprawie od rozkazu króla dotyczącego kapłanów i lewitów oraz skarbów. I tak zostały przygotowane wszystkie dzieła Salomona, od dnia, w którym położono fundamenty domu pana, aż do jego ukończenia. W ten sposób został ukończony dom pana. Wtedy Salomon wyruszył do Esion-Geber i do Elot nad brzegiem morza w ziemi Edomu. I Huram za pośrednictwem swoich sług posłał mu okręty i żeglarzy obeznanych z morzem. Wraz ze sługami Salomona popłynęli do Ofiru, wzięli stamtąd 450 talentów złota i przywieźli je do króla Salomona.